Witam Was w kolejnym odcinku Czytaj z Julką. Dziś zabiorę Was do świata wróżek. Walt Disney pewnego razu w Nibylandii. Odcinek, który Wam polecam, nazywa się W mgnieniu oka. Jest to historia dziewczynek w świecie wróżek. Charakteryzuje Wam główne bohatery. Główne bohaterki to Katie, Maja, Lili i Gabi. Katie marzy o wielkich przygodach. Maja kocha sukienki, róże i wszystko to, co piękne. Lili marzy o tym, aby poznać mowę zwierząt. Gabi mocno wierzy w istnienie wróżek. Gabi to jest młodsza siostra Mai. Cztery przyjaciółki trafiają do fantastycznej krainy Nibylandii, w której mieszka dzwoneczek i inne wróżki. Tak właśnie zaczyna się najpiękniejsza przygoda w życiu dziewczynek. Zwiedzają przystań elfów, drzewa domowe, poznają właściwości magicznego pyłu i zaczynają latać. To najpiękniejszy okres w życiu dziewczynek, są bardzo szczęśliwe. Ale wiedzą, że będą musiały wrócić do realnego świata. Jestem już po lekturze tej książki i bardzo ją Wam polecam. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i łapce w górze. Powiem Wam teraz, że tylko teraz wzięłam się za książkę przygodową, ale więcej szczegółów już Wam zdradzać nie będę. Bądźcie zdrowi, kochani, dbajcie o siebie, Wasza Julka.